Witamy na kanale Claptonowie. Tutaj nasz przyjaciel założył kanał. Jak nazywa się twój kanał?
Mój kanał Dzik.
Dzik. Polecamy serdecznie, zapraszamy. Będzie fajnie, polecamy.
Będą giga, giga wybuchy, bo będziemy zrzucać ministranta.
Od tego tutaj w kasku.
Dokładnie, to jest Piotruś.
Boję się.
Piotruś się boi, ale robi to w słusznej sprawie.
On udaje. Wszystko to aktorzy, wszystko jest kontrolowane, pamiętajcie.
Tak, to kontrolowane.
Nie róbcie tego w domu.
To jest wykonywane przez profesjonalistów, czyli mnie.
Widzowie Claptonów, spełniam marzenie. Ponownie ten samochód u mnie.
Ładny, co?
Proszę bardzo.
To jest fura z 2021, proszę państwa. I jest ona oficjalnie moim samochodem. Pozdrawiam wszystkich widzów Claptonów. Franklin Clinton z tej strony. Ja już po formalnościach i pierwszy raz się przejadę nowym samochodem. Proszę państwa, subskrybujcie ten kanał, wpadajcie też do naszych zaprzyjaźnionych przyjaciół. A ja teraz robię pierwszą jazdę. Krystian, gotowy? Dobra. Krystian, zgłodniałem. Jedziemy na jakieś pączki?